trzynastym.
Co więcej, to jest przeciwieństwo, co yy, zło, ta kurwa France Football Złota Piłka zrobiła.
A co zrobili?
Że jak gdyby teraz nie ma piłkarza roku w tym roku, bo nikt nie jest.
Dlaczego?
Nie słyszałeś o tej akcji? Jak lewego okradli, naszego Polaka rodaka?
Nie.
Stary, to jest jedna z bardziej francuskich akcji, jaka się wydarzyła, kurwa, przez ostatnie pięćdziesiąt lat. Czyli, że, stary, Francuzi klasycznym, kurwa...
Podoba mi się, jak zawęziłeś do pięćdziesięciu lat.
Stary, Francuzi swoim klasycznym, kurwa, z... takim nie, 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 jestem Francuzem.
No.
Stary, zrobili akcję, nie, no bo, nie, ja nie mam żadnych skrupułów, bo to, co oni zrobili, jest tak chujowe i tak francuskie, że jak gdyby to nawet nie jest rasistowskie.
Aha.
Bo oni jak gdyby, wiesz, jak gdyby oni... Stary, wytłumacz mi to.
Tak. Już ci tłumaczę.
Masz kur... <laughs>
Pierwszy raz słysząc o całej akcji.
Masz, stary, masz akcję, gdzie jest koronawirus, nie?
No.
No i kurwa, no, <laughs> no, no właśnie, trochę kontekstu kojarzysz, nie?
A, to słyszałem.
No i masz coroczną nagrodę, kurde, e, najlepszego piłkarza roku, która przez ostatnie dziesięć lat stała się niepotrzebnie popularna, ale faktycznie jest czymś, o czym ludzie rozmawiają, jest ważnym. Zawsze wygrywa to Messi, Ronaldo, chuj z tym, nie?
Okej.
I oni w tym roku powiedzieli, że nie będą tego robili, no bo jest koronawirus i nie wszystkie ligi dograły do końca swoje sezony.
A, żeby być uczciwym wobec innych lig.
Żeby być uczciwym. Tylko kurwa, jedyna liga, która nie dograła swojego sezonu, nie, to francuska kurwa.
Ta jakaś taka najgorsza.
Wiesz co chodzi? I oni tylko nie dograli swojego sezonu. Ponadto stary, wszystkie inne konkursy się odbyły i kurwa ich piłkarze nie mieli w ogóle szans na złotą piłkę.
No.
Więc to jest tak, jakbyś powiedział, że jak gdyby, ee, wiesz, odwołujemy konkurs, ee, bo ja nie mogę wygrać. Mimo tego, że kurwa nigdy nie miałeś szans wygrać. Wiesz co chodzi, że jak gdyby... Yy,
A to jak się, jak się nazywał ten konkurs?
France Football to jest yy, piłkarski, tak, piłkarski dziennik, w sensie to jest gazeta piłkarska.
France? Football? No ale France to brzmi jak coś francuskiego.
No właśnie, no bo to oni jak gdyby przejęli złotą piłkę. Złota piłka kiedyś była nagrodą przyznawaną przez FIFA, UEFA i był też France Football, który był przyznawany przez dziennikarzy z całej Europy, organizowany przez France Football i później oni to połączyli i to jest France Football Złota Piłka.
Aha. No ale to Francuzi trochę, wiesz, jakby zgar- zgarnęli nazwę.
No. No, nie, no jasne. No ale to nie znaczy, że powinni odwoływać konkurs w momencie, kiedy nie...
No. No ale mogą.
No jasne, że mogą, ale to ich czyni właśnie Francuzami. To jest takie kurwa właśnie frajerskie zachowanie.
No ale może... A co ile jest wtedy?
Co roku.
No to może za rok wygrają.
No co za rok wygrają, stary? W tym roku, kurwa, nasz Polak rodak yy, by wygrał, stary.
No. Miał szansę?
Bez wątpienia by wygrał.
By wygrał.
By wygrał.
A co, ile? Ale to pewnie hajsy są ta złota piłka, tak?
Stary, jebać hajsy, prestiż.
Ale nie, właśnie o to chyba chodzi. Że po prostu, że nie było hajsu, żeby mu dać za złotą piłkę.
Żeby zorganizowanie tego? Nie, to bardziej chodziło o to, że oni są Francuzami. Że, przyrzekam ci.
No nie, ja myślę, że tam musiały być jakieś finansowe kwestie.
Nie, stary, nie ma żadnych finansowych kwestii.
To nie dostajesz pieniędzy za to, że dostajesz nagrodę.
No dostajesz, ale im się to opłaca dać pieniądze. To jest taki kurwa konkurs, że wszyscy o tym gadają. Wiesz co, tam hajs, pi- nagroda pieniężna nie jest ważna. Dostają coś, nie mam pojęcia ile, ale nie jest to ważne.
No.
Ważniejsze jest, że jak gdyby organizują galę, że masz najlepszego piłkarza, że nasz Polak rodak by to wygrał, a oni kurwa znowu białą flagę wywiesili i kurde wiesz.
Się spiździli.
A co, są hejtowani?
Głównie przeze mnie. <laughs> Głównie.
<laughs> Każdy ma to w dupie.
Nie, no jak gdyby... Yy, nie, tak obiektywnie yy, najbardziej wkurwieni są Polacy, no bo, bo Lewandowski by to wygrał, nie?
No. Bo... Okej.
A reszta jak gdyby ma takie, wiesz, wszyscy się spodziewali tego po tych Francuzach.
No dobra, ale co, co... Bo to jest konkurs.
No.
Jakby co po tym konkursie... Co on oznacza dla takiego piłkarza?
Dla takiego piłkarza to jest legenda. W sensie on się staje, no tak, się staje, kurde, gościem, który wygrał złotą piłkę, no staje się najlepszym piłkarzem roku.
To jest legenda?
Stary, takich piłkarzy...
A już zmieniono nazwę tego, to już nawet nie jest złota piłka, tak?
Ale to jest złota piłka, to jest to samo. Stary, masz opcję, że tą nagrodę zdobyli, stary, w przeciągu stu lat zdobyło, nie wiem, pewno siedemdziesiąt piłkarzy. Byłbyś jednym z najlepszych...
A to jest co roku, tak?
Tak, no.
No to w ciągu stu lat to... stu. <laughs> Była od...
Albo...
Co?
Albo niektórzy wygrywali po kilka razy.
Tak było?
No tak.
A.
No. Tu cię mam.
Ale myśl... Tak?
No.
A to możesz? Tak?
Można, można tak. Można. Można tak. Ten konkurs jest pojebany, stary. No.
E, Ronaldo?
Wygrał z pięć razy. Nie, co, z cztery, no.
Rona, Ronald, Ronaldinho?
Chyba też mógł wygrać, chociaż nie jestem pewny.
I, i, i Pele.
Chyba nie. Nie, nie wygrał. Nie, nie wygrał. Też wygrał.
O, no to gdzie?
Pele wygrał. No widzisz.
Wszyscy, co znam, wygrali.
<laughs> No widzisz. O, ale zobacz, jaki dobry przykład. Wszyscy, co znają, wygrali.
No.
No właśnie. Rozumiesz? A Lewandowski teraz nie wygrał i w Chinach go nie będą znali.
No albo... To po co ja go znam?
<laughs> Tak, jak nie wygrał złotą piłkę, to na chuj, kurwa. Ja nigdy nie kupię Huawei'a.
Nigdy.
Dopóki, dopóki Lewy nie wygra złotej piłki, ja nie kupuję Huawei'a. To jest prosta akcja.
Tylko Szumi, ty już masz Huawei'a.
No wiem.
<laughs> Ale już nigdy kolejnego.
Wiem. No, no, nigdy kolejnego. Oszukali mnie, nie oszukam się, nie dam się oszukać drugi raz.